I tak, może zaczniemy w sumie od mniejszych psiaków tym razem i od szczeniaczków. Co Fibi? Ci się? Chcesz łapę? No super! No super! No co, spodobało Ci się? No widzisz. A mamuśka Ci takiego odłożyła, tak? Dobra. Tak. Pancia Fibi już dojrzała na sklepie i ma odłożoną taką zabawkę, więc jak będzie odbierała tutaj Fibi, to sobie będzie mogła po prostu wybrać. Także pamiętajcie, jeżeli jesteście, zostawiacie psiaki pod opieką, albo jesteście przejazdem lub ewentualnie mieszkacie w Ostrowcu Świętokrzyskim lub w okolicy, to jak najbardziej może ja mogę Wam dowieść te zabawki, które Was interesują, możecie sobie je na żywo zobaczyć lub po prostu jeżeli będziecie kupować przez sklep, sklep.psioirudo.pl, to możecie sobie zaznaczyć odbiór osobisty, wtedy nie płacicie za przesyłkę i dowóz możemy sobie po prostu tutaj albo przyjedziecie, albo się po prostu porozumiemy i gdzieś się na mieście lub w okolicy po prostu spotkamy. Ok. Dalej mamy, właśnie, <laughs> mamy gryzaki, dentystyki, które są, te są akurat troszkę takie miękkie. Ja nie wiem, czy to będzie w ogóle widać. One się uginają tutaj. Troszkę nie za bardzo widać. Coś widać, ale mało. Ok, one w każdym bądź razie się uginają. W kolorze są w różnym, tak? Na dobrą sprawę tutaj mamy w czerwieni, jest taka mięta, jakby zielony, jakby mięta. Można je zamrozić, żeby były chłodzące, jeśli chodzi o lato. Bardzo fajnie się czyszczą. Dodatkowo pobudzają tutaj podniebienie, jak również zęby tutaj przez te wypustki. Tak? Tak samo jest czerwony, bo to jest to samo, tylko po prostu jest różnica kolorystyczna. Wykonane są z naturalnej gumy, także nie musicie się tutaj przejmować, że coś jest nie tak. Także naturalna guma. Jeśli chodzi o samo odbijanie się, to też jest w nieregularnym kształcie, także też gdzieś będzie przeskakiwało, także dla psiaka to jest dodatkowa frajda. I tutaj do środka możecie wkładać sobie po prostu jakieś smaczki lub ewentualnie jakąś ulubionym pasztetem dla psiaka tutaj wypełnić i on będzie wtedy miał już po prostu sobie zajęcie, a dodatkowo będzie czyścił sobie zęby. Zresztą tutaj nawet na opakowaniu jest pokazane i zalecane, <laughs> żeby wrzucać tutaj jakieś smaczki do środka. Ok, czyli to mamy dla mniejszych psów, dla szczeniaków. Kolejny dalej będzie Wymiar troszkę większy, o innym, praktycznie tym samym kształcie, ale już większy dla większych psiaków, czyli analogicznie będzie wszystko to samo, co w poprzednim, tylko dla większych ras. I dalej. Tu już coś całkowicie mocniejszego dla psów, które naprawdę już mają ten zgryz całkowicie, no, że tak powiem, cięższy, jeśli chodzi o te sprawy, jeśli chodzi o zabawki. Tutaj tak samo wejście, wrzucamy, ale jest już wytrzymalsza. Ta guma, tutaj nie będziecie tego widzieć, ale ta guma się w ogóle się nie ugina, także to już jest dla już, tak powiem, psiaków twardszego kalibru. Jeśli chodzi o ten kolor szary, ta niebieska jak najbardziej też się nie wygina. Wszystko jest to samo, także jest interaktywna zabawa poprzez ten kształt, poprzez te wypustki, jeśli chodzi o czyszczenie zębów. Środek kostki, jakieś małe takie przysmaczki, tak jak tutaj macie narysowane, i z naturalnej gumy jest wykonana. Cała ta seria, którą Wam pokazuję, to jest cały czas to samo, tylko po prostu jeśli chodzi o różnicę po prostu w zgryzie i po prostu dla większych psów. Już największym kalibrem to są takie rzeczy. Jest szara, w kolorze szarym już naprawdę, naprawdę duża, duża zabawka, duży gryzak dentystyczny, jak również ten tutaj w takim nieregularnym kształcie. Tak. Także coś takiego. I pamiętajcie, że możecie sobie tę zabawkę wrzucić do lodówki, zmrozić i na jakieś gorące <laughs> Phoebe, Luna. No one cały czas tak, cały czas tak, tak cały dzień tak praktycznie. No. Nie nudzi nam się wcale, nie nudzi. Okej, dobra, czyli to mamy załatwione, jeśli chodzi o te dentystyczne sprawy. I co, kochani? Jedna część pokazana, druga część pokazana, więc co? Więc zapraszamy na reklamy ponownie i po przerwie się widzimy z powrotem.